Hej kochani, dzisiaj mam dla was taki świąteczny random w zasadzie. Postanowiłam, że skoro mam już trochę czasu, e, którego ostatnio bardzo mi brakuje, e, to wykorzystam go <laughs> i sobie troszeczkę do was pogadam. E, zacznę może od życzeń, ponieważ ich wam nie składałam. Jakoś tak wyszło, że na poprzednim filmiku kompletnie zapomniałam o tym, żeby złożyć wam życzenia. E, dlatego życzę wam wszystkiego najlepszego w te święta, które właśnie się zaczęły. E, zdrowych, rodzinnych e, i najbardziej pisankowych i kolorowych świąt. Ja spędzam w tym roku swoje święta w Warszawie. E, no może troszeczkę dziwnie, ale tak wyszło. Czasami tak jest. Trzeba wybrać e, między niektórymi rzeczami. Są rzeczy ważne i ważniejsze. E, nie jestem z tego powodu jakoś bardzo smutna. E, moja rodzina też przyjęła to ze spokojem, więc... Okej, a to, co chciałabym się z wami dzisiaj podzielić, to zajączek. W miejscowości, z której pochodzę, czyli w, w Częstochowie, nie ma takiego zwyczaju obdarowywania się prezentami z okazji świąt Wielkiej Nocy. Natomiast powiedzmy, że tak to troszeczkę potraktowałam, jako że wszystkie te rzeczy dostałam właśnie tuż przed świętami e, Wielkiej Nocy i już wam opowiem o wszystkim po kolei. Pierwsza rzecz to jest biżuteria, którą mogliście podziwiać na moim poprzednim filmiku, e, czyli ten pierścionek i kolczyki. E, I tam też w adnotacji umieściłam informację, od kogo tą biżuterię dostałam, e, czyli od Ksenii. Ksenię pewnie dobrze znacie. E, z Ksenią wymieniałam się rok temu, była to wielka międzynarodowa wymiana. E, I teraz niedawno Ksenia wróciła do nagrywania filmików, dlatego jej kanał wam serdecznie polecam, będziecie go mieli na dole. Um, I zaczęła też się bawić w robienie biżuterii. E, I tutaj ktoś sobie może pomyśleć, o matko, kolejna, która sobie robi jeden koralik do drugiego i z tego nie wynika, tak? Bo jest dużo takich osób, które robią biżuterię i wygląda ona mniej lub bardziej oryginalnie. E, natomiast ta od Ksenii jest naprawdę bardzo, bardzo oryginalna, co zaraz wam udowodnię. Oczywiście najpierw pokażę wam e, ten komplet, który no w sumie już widzieliście, no ale żebyście się mogli jakoś tak um, bardziej przyjrzeć. Pomimo, że nie mamy y, opcji H D. To jest pierścionek, który, y, który gościł na mojej dłoni również w poprzednim filmiku. Um, dookoła jest tak jakby stare takie złoto i w środku jest takie różowe coś y, z motylkiem. I do tego są właśnie y, kolczyki w podobnym stylu, czyli też stare złoto, też ten kamyczek i na dole jeszcze różowy kamyczek, jeszcze jeden. No, według mnie są super oryginalne, to nie jest taka typowa biżuteria handmade, której na przykład pełno na Allegro. Dostałam od Ksenii jeszcze jeden zestaw, w ogóle zobaczcie, jak to wszystko było upakowane. Woreczek, różowy papierek. Ksenia jest znana z tego, że lubi wszystko co słodkie i, i, i śliczne.
Tak więc dostałam jeszcze drugi komplet. I to wygląda już tak. To jest łańcuszek, na którym są listki. O. I tutaj na dole jest, słuchajcie, ptaszek. <laughs> Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że tak. Um, tu jest ptaszek, jest kamyczek, ptaszek, który siedzi sobie na takiej jakiejś huśtawce, powiedzmy. I do tego też mam kolczyki e, w podobnym stylu, już wam je pokażę. O, kolczyki wyglądają w ten sposób. Elementem tak jakby wspólnym są listki i te właśnie kamyczki. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Jeżeli podoba wam się biżuteria, to myślę, że możecie się do Ksenii uśmiechnąć. Na pewno, na pewno chętnie dla was taką zrobi. Więc tak jak mówię, odnośnik do kanału znajdziecie na dole. Teraz następna rzecz. Teraz będą moje dwie ciotki z Ameryki. Mm. Zacznijmy może od, od Agi, od Nisiaks osiemdziesiąt trzy. Na pewno Agę znacie, Agę wszyscy znają. Um, Aga była pierwszą osobą, jedną z pierwszych, które ja zaczęłam oglądać e, właśnie tutaj na YouTube. Um, I pomagałam Adze w zakupach w Inglocie. To w zasadzie nie było nic takiego, no bo po prostu Aga wysłała mi numerki, um, ja wysłałam swojego <laughs> kuriera do stoiska Inglot i on je tam po prostu zakupił. Um, Nie było mowy o żadnym odwdzięczaniu się, bo rozwiązałyśmy to normalnie, natomiast Aga zrobiła mi megaczną niespodziankę i wczoraj przyszła do mnie paczuszka z dwoma drobiazgami, które niesamowicie mnie ucieszyły. Pierwsze to jest słynne jajeczko, czyli balsam z E O S. To jest ten, który Aga niedawno pokazywała w swoim filmiku. Ja też jestem średnio inteligentna, ponieważ zapytałam się Agi, jaki to jest zapach i smak, bo on również smakuje. A tutaj jak W po prostu na dole jest napisane, że to jest mandarynka, no ale powiedzmy, że miałam pomroczność jasną. Tak więc znacie to jajeczko, idealny po prostu prezent na Wielkanoc. Od wczoraj, odkąd go mam, cały czas praktycznie się nim maziam, non stop muszę mieć go na ustach, bo zapach strasznie mi się podobał i w ogóle naprawdę bardzo, bardzo fajny gadżet. I dostałam też od Agi e, ratunek na moje masakrycznie wysuszone po gipsie skórki, czyli też słynny już balsam do skórek z Burt's Bees. E, I też od wczoraj już stosuję go w ramach takiej bardzo intensywnej kuracji. E, na razie jeszcze za wcześnie jest, żeby cokolwiek mówić, ale powiem wam na razie tylko tyle, że użytkowanie podoba mi się dużo bardziej niż balsam, który mia- mam do skórek e, z Badgera. No mam nadzieję, że to się tak mówi. No wiecie, o co chodzi, tego z borsukiem. Myślę, że jak poużywam tego troszeczkę więcej, to zrobię dla was taką recenzję porównawczą. Mam nadzieję, że się wam spodoba. E, tak więc Aga, dziękuję ci jeszcze raz bardzo za tą niespodziankę. Naprawdę, no tutaj była to niespodzianka, bo tego się nie spodziewałam. No to się kompletnie nie umawiałyśmy i Taram, z pocztą przyszło. No i e, trzecia paka to jest e, tak jakby ostatni rzut rzeczy, które dostałam od Paulinki, naszej kochanej, od X B B osiemnaście. To są rzeczy, które pomimo tego, że moja wielka paka była naprawdę wielka i widzieliście to, bo filmik trwał dwadzieścia pięć minut, to e, Paulinka kilku rzeczy zapomniała włożyć i po prostu mi je dosłała. I już wam to wszystko pokażę. <laughs> Pierwsza rzecz to jest coś, czym niechcąco Aga z Pauliną się zdublowały, czyli balsam z Burt's Bees, ale ja to tak bardzo chciałam, że dla mnie to nie jest żaden problem, e, ponieważ już czuję, że ten balsam mi się po prostu najzwyczajniej w świecie spodoba, a nie jest w Polsce dostępny, więc będę miała zapas. On jest w stu procentach naturalny, em, tak więc no... rewelacja. Następną rzecz, którą dostałam od Pauli, to jest to coś, o czym wam mówiłam, że dostanę do wypróbowania. To jest czarny liner z Clinique. Nie jest on nowy, jest troszeczkę używany, ale powiem wam, że już dzisiaj robiłam sobie nim kreski i to, jak kremowe jest to coś, to jeszcze żaden mój liner nie był tak kremowy. Podobno to jest rzecz, którą Paulina używała już jakiś czas, więc on nie jest też świeżo po zakupie, a dalej konsystencję ma rewelacyjną. Będę go używać na pewno, już mi się bardzo podoba. E, <laughs> następna rzecz to jest lakier. Kolejny lakier z Orly. E, ten się nazywa It's Not Rocket Science. I ja go nazywam taką troszeczkę benzynką, ponieważ on się mieni, to jest niby zielony kolor, ale taki też duochrome. E, chwilami widać nawet w nim drobinki fioletu, głównie jednak jest to zielony i złoty, taki um, zielony limonkowy powiedzmy. Naprawdę bardzo, bardzo ładny kolor, bardzo niespotykany, ekstra. E, kolejna rzecz, którą dostałam, z której też bardzo się cieszę, to jest wypiekany róż z Hard Candy um, w odcieniu sto dwadzieścia siedem Honeymoon. I to niby jest róż, ale tak naprawdę mm, jest za jasny jak na róż. Zaraz wam go pokażę. Bo on, widzicie, on jest taki bardzo jaśniutki i ja go po prostu używam sobie jako rozświetlacza. E, użyłam sobie dzisiaj, bo jeszcze ciężko powiedzieć o używaniu, skoro mam go od wczoraj. E, użyłam go jako rozświetlacza dzisiaj na kości policzkowe. E, sprawdza się świetnie i po prostu pewnie nigdy go nie zużyję, bo jest taki duży, a um, kosmetyki wypiekane mają to do siebie, są bardzo, bardzo ekonomiczne. Od Pauli dostałam też kolczyki, które mam właśnie na uszach. Są to takie mm, duże motylki. Też bardzo mi się podobają. Jak wiecie, ja uwielbiam motyle i kokardki. Paulina też dobrze to wie. A mi się tutaj splątał. Um, tak więc są to takie e, motyle. E, bardzo, bardzo fajne, bardzo w moim stylu. Nie wszystkim się ten styl musi podobać, ale jest mój. Tak więc też bardzo się z nich cieszę. E, dostałam też od e, Pauli taką małą wersję. To jest e, krem do mycia buzi z Elizabeth Arden.
Bardzo, bardzo fajna sprawa na wyjazdy, ponieważ tak jak mówię, mała pojemność, nie trzeba tachać ze sobą dużego, pełnowymiarowego żelu. E, więc też bardzo się cieszę, że, że to dostałam. I e, dwie maseczki z Awy z wyciągiem z pomidora, które Paulinka też dostała, natomiast one są do cery suchej, więc dla niej kompletnie się nie nadają, a dla mnie będą jak ulał. E, no i cóż, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego mojego świątecznego, e, randomowego filmiku. Takiego o wszystkim i o niczym w zasadzie. Mam nadzieję, że odpoczywacie i że odpoczniecie przez te zbliżające się trzy dni. Dziękuję Wam za bardzo liczny udział w moim rozdaniu. Już jest tych komentarzy łohoho ponad trzysta. Tak więc będzie z czego losować te dwie osoby, które dostaną krem. I dziękuję Wam za wszystkie Wasze opinie na, na różne tematy, bo różne rzeczy się tam znajdują. Jest nawet jeden bardzo ciekawy pomysł na filmik. E, tak więc jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, życzę Wam e, całuśnych, kolorowych, jajeczkowych, pluszastych, mięciutkich jak kurczaczki świąt. E, i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!